Takie maleństwo leżało pod gniazdkiem. No ja się pytałam, to podobno jaskółki nie wyrzucają swoich młodych. Musiała wypaść ta jaskółeczka. Tutaj się pytałam takiej pani specjalistki. Tu jest jej domek, to jest jakieś, no nie wiem, ile to może być metrów. Raz, dwa, o trzy i pół metra, żeby tą jaskółkę z powrotem włożyć. Jaskółeczka jest już tam w swoim gniazdku, piszczka mała. Tu panowie pomogli, dziękuję serdecznie. Cała akcja była. I jest pyszczek mały w gniazdku, że ja akurat tu dzisiaj przyszłam, po prostu już idę w innej sprawie, ale mówię, zajrzę tu do jaskółek. I ona leżała. I ona leżała bidu. Jest. Więc trzeba by ją włożyć z powrotem. Odzywa się troszeczkę dziób.